Witajcie, z tej strony Woderion i zapraszam Was do kolejnego materiału na moim kanale. Tym razem witam Was już po krótkiej, dosyć sporej przerwie. Przynajmniej pół roku było przerwy. Spowodowane tam przez niektóre czynniki. Tak czy inaczej wracamy recy- z recenzją, czy takim omówieniem całego sezonu Supermana i Lois, który był naprawdę świetny. Szkoda, że nie mogłem go z odcinka na odcinek omówić, ale skoro on był cały na H B O dostępny od razu, to trzeba było na ten tydzień czy dwa tygodnie poczekać do Stanów, to już tego nie nagrałem. Postanowiłem, że właśnie zrobimy coś kompleksowe, że w jednym właśnie materiale cały sam ten sezon omówimy. Mam nadzieję, że takie coś Wam się będzie podobać. No teraz, skoro całe uniwersum D C przenosi się na duże ekrany, to właśnie będzie tak co, co pół roku może, tylko te filmy wyjdą i będę je oglądał, to będzie jakaś tam recenzja. Więc tutaj mamy, moi drodzy, czwarty sezon Supermana i Lois. Teraz już bez aż takiego przedłużania zaczynamy. Co możemy powiedzieć o tym? Pierwszy odcinek i drugi były tak naprawdę połączone. Nie będę tu wszystkich, wszystkich tutaj tak omawiał szczegółowo, ale trochę trzeba, więc pierwsze dwa odcinki były naprawdę mega. Czwarty sezon naprawdę z wielką bombą nam tutaj wyszedł. Uwaga, tutaj spoilery oczywiście, ale jeśli oglądacie moje materiały, to myślę, że się spoilerów wcale nie, nie powinniście bać. A więc, moi drodzy, no, widzimy walkę Doomsdaya z Supermanem, no i no niestety, tak jak to przewidywałem, wszystko było, mówiłem, że on zginie, no i niestety zginął, co też trochę mnie cieszyło, ale też troszeczkę mnie zasmuciło, bo to jest smutna scena. Lois płakała, synowie płakali, John też płakał, John Irons, tak, tutaj dalej swoją rolę. Głównie w tym sezonie się obwiniał za to, że nie pomógł Supermanowi. Fajnie, że ten między innymi ten drugi, czyli Jonathan i Jordan i Jonathan mają teraz moce. Drugi sobie je odblokował, można powiedzieć, przez no, traumę, czy nie traumę, czy przez to, że był zły, że jego ojciec zginął, no i wtedy odblokował swoje supermoce. No, Kurczę, tylko pierwszy raz sobie spojrzałem, to myślałem, że to będzie tym głównym Superboyem i troszkę to się przewijało przez ten cały sezon. Co dalej, moi drodzy, w Arrowverse jest tak, no tutaj się ludzie śmieją, że czwarty sezon zawsze jest tym najgorszym, słabym, zawsze słabe odcinki.
I'll be damned.
No moi drodzy, nie w tym, w tym ten serial oglądałem z wyczekiwaniem na kolejny odcinek, gdzie był niesamowity. Poznaliśmy historię yy, Olsena, czyli
And it made me realize
Whoa, whoa, whoa.
właśnie tego no, Jimmy'ego Olsena, kolegi
Easy, old guy. Check this out.
how quickly everything can change.
Supermana, jak nie było. Widzieliśmy jego początki, dalej inspekcję swojego teścia, który zeznawał, że teść go nie bardzo lubił, ale mimo wszystko go uratował. Było. No to teraz powiem, że no, jego teścia miał serce generał Lane, tak? Wszyscy zastanawiali się, dlaczego on tak mało odcinków dostał. Więc tak poświęcił się dla Supermana. Tysiąc razy go Superman ratował, no i ratował, no i teraz no on się odpłacił, jak można wiadomo. Widzieliśmy, jak Clark powoli traci, traci mocy przez to, że ma to serce.
You didn't hear that?
Co było troszeczkę głupie, ale rozumiem zamysł, że pokazać starszego Supermana, jak on traci swoje jakby moce, troszkę jak w Spider-Manie dwa, który jest jeden z moich ulubionych właśnie filmów o Supermanie, superbohaterze.
It's John. He's in Metropolis. Hurry.
Główny bohater Spider-Man, jakby nie było.
You're supposed to be dead.
Lex Luthor, złoczyńca idealny na ostatni sezon. Myślę, no, sporo zrobił, mimo że w tym uniwersum jest jakimś tam geniuszem komputerowym, a nie złym geniuszem po prostu. Więc po prostu Superman zniszczył mu życie, można by powiedzieć, bo go do więzienia Supermana Lex Luthor trafił i no temu go nienawidzi.
Not bad for a dead guy.
No w tym uniwersum tak jest. Też twarz Supergirl niestety się nie pojawi, aczkolwiek Supergirl miała się pojawić, ale no z tego pomysłu już zrezygnowano.
Speculation about how Superman survived.
Jeśli to nie, jeśli gdyby no najprawdopodobniej gdyby, gdyby nie James Gunn, jego nowy uniwersum, dostalibyśmy pod koniec tego Power Girl.
Go. Fight started at the farm. Enough!
Tak jak mówiłem, były, był właśnie pomysł na Power Girl, ale niestety no, nie
Kel.
Can't beat him.
udało się to, tego pomysłu zrobić. Znaczy naprawdę ubolewam, bo kurczę, chciałem pa- Power Girl zobaczyć.
Lois. Elizabeth left, and she's not coming back.
No Melissa Benoist, czyli ta Supergirl aktorka, którą wcielała się w Supergirl, no miała ją zagrać, więc no były to plany, niestety nie wyszło na niczym.
Everything okay?
Gdzie na ziemię, więc ona mogła mieć inną rolę, nie?
<laughs> Yeah, of course. Why wouldn't it be?
No ale no cóż.
Tak.
This is over.
Troszkę taka zmarnowana okazja, ale jest ukryte cameo.
We are going to end you.
Jedno cameo się yy, jakby było w tym serialu.
Try doing it without powers.
Niestety nie jest to tak, jak ja bym najbardziej chciał, czyli Flash.
Even when there is nothing left of your pathetic family.
Myślałem, że jak zginął, to pewnie jakoś Flash mi pomoże z tym serialem, ale niestety chyba Flasha nie ma w tym uniwersum, więc już z innej ziemi. Aczkolwiek, aczkolwiek znowu miał się pojawić Jay Garrick. Ale no James Gunn tutaj prosił w nowym uniwersum, nie, tutaj nie wiem, czy Jay Garrick się pojawi. Pomóc jakoś. To by się znowu ze Stargirl finałem łączyło, miała być Ziemia. Tak jak kiedyś mówiłem w odcinkach, że to najprawdopodobniej Stargirl i Superman dzieją się na podobnych, na tych samych ziemiach. Mieli się dziać, ale no chyba się nie dzieją. Tak to się skończyło. No cóż, idziemy dalej w sezonie. Wspaniała walka była podczas, no jak Lex Luthor włączył te czerwone latarnie, nie? To mi się naprawdę wyryło w pamięci ten moment, więc na pewno będę, kurczę, pamiętać, to już będzie pamiętny moment w Supermanie.
Don't ever come back.
I też, moi drodzy, nie muszę wam mówić, mój ulubiony Superman, naprawdę smutno mi się oglądało, jak on tutaj traci supermoce, jak staje się słabszy, a stał się też ludzki, zaczął siwieć, trochę się farbował i też ten serial, ten serial odpowiedział na jedno pytanie.
But then I died.
No to się finału, tak jak się Supergirl skończyła, tak jakoś dziwnie ta Supergirl się skończyła.
Hold on there, Brian.
Ujawniła swoją tożsamość i to był koniec serialu, co było głupie,
It appears Superman has arrived just in time.
Thanks, Isabel. Once again, Superman arrives to save the day and save countless lives.
moim zdaniem, no bo teraz wszyscy wiedzą, że on będzie ją atakować, nie? Tego wątku wcale nie pod, nikt, nikt nie podciągnął, bo nie było kolejnych sezonów.
Found it.
A to tak jakby to w połowie sezonu po prostu ujawnia,
C K, bringing me home in the bottom of the ninth with an epic bunt?
że jest Supermanem. Oczywiście ze wszystkimi to
What got into you? First rule of Meteor Legend Ray Coyle's book. If you can't bunt, you can't win.
obgaduje, że z rodziną, co ma sens tutaj, a nie, że po prostu tamto wyskoczyła, Cat Grant
Two.
After Gandhi.
za, zadzwoniła i ona po prostu się ujawniła.
Candace's dad? What about him?
He knows who I am.
Tutaj to ma sens. Widzimy, co się dzieje, jak, jak on wyjawił, że jest Supermanem, czyli no po prostu ludzie go stalkują, jako no już synowie, którzy też są superbohaterami, no superboyami, obydwa mają supermocy Supermana, są półkryptowcikami, no już mają inny I no właśnie życie. Gdzie na początku jeszcze odcinek wcześniej Superman próbował właśnie zataić, że to on nie jest Supermanem, nie, że to było naprawdę podobał mi się ten odcinek, gdzie chciał pokazać dla wszystkich, że on nie jest Supermanem, to, ale to później pod koniec i tak się ujawnił, że, że jest Supermanem. Co było naprawdę super sceną.
First heroic save nearly twenty years ago, the entire world has been asking the question, who is Superman?
Gdy że lecący pocisk w niego nie jest przybierający.
And today we finally have our answer.
Jak Flash trochę.
Now that everybody knows I can fly.
Aczkolwiek wiadomo, Flash jest o wiele szybszy. Bo Superman może bić te kule jak leci, nie może go zatrzymać. Flash by zatrzymał. Szkoda, że Flasha to nie ma co. By pomógł latarnię, by zatrzymał tą, tą kulę, żeby nie było ich rzeczy, że tutaj musi się ujawnić. No to fajnie wyszło.
I can't control it.
Lecimy dalej w sezon. Walka tutaj z Luthorem, tutaj cała jego
What the hell was that?
intryga, która była naprawdę ciekawa.
Is there anything you can do to shut it down? Nothing's working. I'm locked out. You're gonna have to stop it.
Doomsday też naprawdę dobrze wygląda. No i chyba możemy przejść do finału.
The sooner, the better. Hold on!
Właśnie. Nie, nie możemy przejść do finału, bo jeszcze coś. Reverse Flash. Tak, pojawia się Reverse Flash. Niestety nie jest to taki, no, do końca nie Reverse Flash, ale aktor, który go gra.
It's, it's starting, it's starting to lose power.
On tutaj się pojawia jako redaktor, który robi, który jest przekupiony przez Lexa Luthora. Robi wywiad na niekorzyść Lois Lane, nie? Na korzyść Luthora. Nie lubi Supermana, szkoda. Czyli można powiedzieć, że trochę to, co mówił w serialu The Flash, że dla, dla Supergirl, kiedy Supergirl go straszyła, że jej kuzyn ją dopadnie, on mówi, że no, widziałem twojego kuzyna, jest szybki, ale ja jestem szybszy. Gdzie mówił, że zabił Supermana. No tutaj troszeczkę, no, wygrał z Supermanem, nie?
Nice die.
Taką opinię, a to no nie takiej walki
Might as well give the people what they want.
oczekiwaliśmy, ale cóż, no taką dostaliśmy. Chciałem zobaczyć tą walkę, która się naprawdę liczyłem na nią, a niestety tylko wariant nowy Harrison Wells, niestety słab ten Harrison Wells, Ale jest idealny.
We just have to get you there. So let's do this again. Only this time against me.
Idealnie zobaczyliśmy tego aktora. Czy widzieliśmy, że Lex Luthor ukradł zbroję dla niego, nie? Le, le, wróć, Lex Luthor ukradł zbroję dla Steela, co jest, też było fajne.
Learned this one from me and the bulldozer. You like this one? No? No.
I tam była ta ikoniczna zbroja Lex Luthora, superowa.
Not a fan?
No. I geniusz komputerowy to pomógł ukraść dla Luthora, więc może Luthor nie jest tutaj geniuszem komputerowym, tak jak na Steela Ziemi.
What's that thing? It's coming from the mines. Going to town. Find your mom.
Tak, jakoś tam udało mu się tego zachwycić, nie?
What have you done?
I to był Brainiac, kurczę, no spoko, Brainiac, Brainiac.
Just finishing what I started.
W kolejnym sezonie pewnie pojawi się według mnie James Gunn będzie był Darkseid albo jakiś Brainiac. W porządku. A to moi drodzy, dalej. Finał. Finał był zajebisty. To było ja cię fajnie. Super finał. Trzymał w napięciu, gdzie widzisz, że Superman dostaje rany, a że on ma serce Lane'a, to
I don't think anything can kill whatever that is.
Not for good. Not yet.
nie jest taki jak dawniej, nie regeneruje się, więc Doomsday, przepraszam, tak, tak, Doomsday, no, Doomsday jeszcze bardziej się ulepszył, więc jest, jest silniejszy niż walczył. Był, był super moment. Niestety się nie udało tego momentu. Co mamy dalej, moi drodzy? No, w finale już jest fajne. Superman żył trzydzieści lat tak naprawdę po, po swojej śmierci z... To było zakończenie historii, której naprawdę chciałem. Ostatni serial, tak się zakończy, tak jest moje ostatnie omówienie. Mam nadzieję, że wybaczycie, że to nie jest taki odcinek o odcinku. Pierwszy odcinek w tym nowym roku. Przez no, pewne sytuacje nie mogłem tego nagrywać, ale to musiałem zrobić. Czy będzie to koniec kanału, skoro wszystkie seriale, które omawiałem, zostały zakończone? Nie, ponieważ, moi drodzy, mamy, kurczę, jeszcze nowe uniwersum, tak? D C, w którym James Gunn pokaże, co potrafi. Yy, czy nowy Superman mi się podoba? Podoba mi się. Jak na razie jest spoko, wydaje się. Pierwszy trailer był spoko. Czy Taylorowi, Wilkinowi dorówna? Wątpię. Piękna historia tego Supermana doświadczonego. Aczkolwiek tego młodszego Supermana fajnie będzie widzieć. Superman Legacy. Bardziej czekam na Ligę Sprawiedliwych właśnie w tym uniwersum Jamesa Gunna. Nadal mam nadzieję, że Grant Gustin jednak pojawi się jako Flash. To było coś super.
Lex Luthor mi się nie podoba w uniwersum Jamesa Gunna, okej. Powinien być taki starszy trochę. Bardziej taki zmarszczki mieć. O, to jest mój Lex Luthor. Taki gładki po prostu. To wygląda, jakby ktoś wziął faceta, ogolił mu łeb i jesteś Lex Luthor.
It's coming from the lines. Go into town, find your mom. Dad, we can help.
Każdy Lex Luthor miał coś w sobie, ten tak niespecjalnie.
If that thing gets out, I need you to keep everyone safe. Go.
Teraz już zobaczymy. Jeszcze może na R M K.
Mom, that thing's back.
Pewnie wyjdzie, będzie recenzja, podobno tak tak rezerwowe omówienie.
Mom, are you okay?
Coś tutaj będzie grane. No tyle, moi drodzy. Piszcie. dwadzieścia ponad minut materiału, może dwadzieścia będzie. Napiszcie, jak wam się podobał, czy na was też takie wrażenie wywarło, że łzy leciały tak jak dla mnie, bo dla mnie to był majstersztyk po prostu ten sezon.
You guys okay? Go get to safety.
Oj, chciałem